Dzień dobry, Anna Kucińska.
Nowa Lewica Ochota.
Dzień dobry, Marek Skierkowski, członek Koła Nowej Lewicy Ochota.
Edward Stegienka, Nowa Lewica Ochota.
Dzisiaj rozmawiamy o Ludowym Wojsku Polskim z perspektywy zwykłego żołnierza. Powiedzcie, w jakich jednostkach służyliście?
Służyłem w dziewiątym Pułku Łączności w Białobrzegach.
Ja służyłem w wojskach O P K, to jest Obrona Powietrzna Kraju. Unitarkę przeszedłem w Bemowie Piskim, a później byłem w Książenicach koło Grodziska Mazowieckiego.
Ile trwała służba i kiedy służyliście?
Ja służyłem w rocznikach siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt trzy. Dosługiwałem, służyłem więcej jak dwa lata.
Nasze wojska ogólnie miały mieć służbę trzyletnią, ale ta służba była skrócona do dwóch lat. No i tyle przebyłem w wojsku.
Normalnie w wojsku służyło się dwa lata, ale były rodzaje wojsk, jak Obrona Powietrzna Kraju, Marynarka, gdzie służyło się trzy lata.
To wojsko nazywało się Ludowe Wojsko Polskie. Czy zgadzacie się z tą nazwą i czy uważacie, że faktycznie ono zapewniało no, zwykłym ludziom, ludowi możliwość awansu społecznego?
Tak, uważam, że ludowe z nazwy gwarantowało jego powszechność. I dlatego ludowe dawało awans, duży awans społeczny dużej części tego żołnierza, ponieważ dużo ludzi przychodziło z miejscowości, małych miejscowości ze wsi, gdzie byli bez wykształcenia ludzie, a w wojsku uzyskiwali kursy różnej specjalności, z którymi później wychodzili do cywila i z tego korzystali. Na tym polegał ich awans społeczny.
Tak, do wojska był zobowiązany każdy, tylko nieliczni chorzy byli zwalniani z tego obowiązku. I cały przekrój społeczny tam można było spotkać.
W wojsku różne kursy, na przykład, tak jak w moim przypadku, kursy kucharskie, kursy na przykład dla kierowców, powodowały to, że zwykły żołnierz, który przychodził bez umiejętności, bez żadnego wykształcenia, zyskiwał specjalność, którą mógł wykorzystywać później w cywilu. To jest właśnie ten, waga tego awansu społecznego.
Już po skończeniu szkoły średniej zostałem skierowany do loku, gdzie zdobyłem prawo jazdy. A w wojsku miałem możliwość i skorzystałem z tego i zrobiłem jeszcze C i E. Ja mogłem tirem, znaczy się ciężarówką jeździć z dwoma przyczepami.
A ja wam muszę powiedzieć, że ja się w wojsku nauczyłem jeździć samochodem ciężarowym. W ogóle nie umiałem jeździć, a koledzy mi dawali, stara sześć sześć mi dawali na poligonie i jeździłem sobie tak bez niczego i nauczyłem się jeździć i później poszedłem do tego i zdałem prawo jazdy jako ekstern.
Marku Edwardzie, wy służyliście w tamtejszym wojsku z poboru powszechnego. Jakie waszym zdaniem były zalety i wady tego rozwiązania?
Zaletą poboru powszechnego było jego powszechność, że musieli wszyscy być. A wadą było to, tak jak w moim przypadku na przykład, że wyrywało człowieka z normalnej działalności zawodowej. Ja w swoim doświadczeniu prawie dwa lata straciłem na to, że po prostu mnie nie było.
Mhm.
Tak, popieram tutaj kolegę, to co powiedział, bo to prawda. No ale z kolei uczyły dyscypliny jakieś, tak jak wojskowej. Dzisiaj niektórym brakuje tego.
A jak wyglądała w wojsku kwestia wyznania świeckości? Na, na ile wojsko było świeckie wtedy?
W latach, kiedy ja służyłem w wojsku, to nie było mowy w ogóle o, o jakiejś tam religii, o, o mszach, o, w ogóle przede wszystkim księdza nie było. W mojej jednostce nie było księdza, nie było kaplicy. Także każdy uprawiał kulturę religijną tylko wtedy, kiedy dostał przepustkę. Musiał wyjść. W wojsku było to niemożliwe.
Wojsko było świeckie, także nikt tam nikogo nie zmuszał, żeby chodził do kościoła. Jeśli był właśnie na przepustce czy jest na urlopie, to nikt się go nie pytał, gdzie on będzie chodził. On mógł być katolikiem, chodzić do kościoła.
Czy za waszych czasów w wojsku występowało zjawisko fali? Fala to jest po prostu przemoc, którą stosują wojskowi starsi służbą wobec tych młodszych. I więc czy takie zjawisko było i jak na nie reagowano? Czy starano się coś z tym zrobić?
To jest zresztą zjawisko dosyć powszechne było w całym wojsku, ale było to powszechne i każdy się poddawał, bo każdy, kto doświadczył fali, sam kiedyś później stosował tą falę. I na tym to polegało. I długo trwało.
Mhm.
Tak jak kolega powiedział, chyba w każdej jednostce była fala. Chociaż, że tak powiem, przez palce patrzyli na to oficerowie, bo po prostu starsze wojsko pilnowało młodszego.
Nie reagowali.
Trochę większe mieli możliwości ci starsi żołnierze, ale w ten sposób kadra wojskowa zapewniała sobie, jakich nie ma i wszystkiego nie zobaczą, prawda? To to, że starsze wojsko będzie młodszych pilnowało.
Powiem wam, że na przykład u mnie na kuchni nie było fali, tylko był, bo były, szef kuchni ustalił grafik.
Ludowe Wojsko Polskie było częścią Układu Warszawskiego. Jakie mieliście kontakty z armiami innych państw Układu?
W mojej jednostce układy były dosyć częste, ponieważ pracowaliśmy wszystko na sprzęcie rosyjskim, radzieckim i wszelkie naprawy, wszystkie instalacje nadzorowali specjaliści rosyjscy i często przyjeżdżali, trzeba było ich podejmować. Stosunek tych Rosjan był normalny, oni nie wywyższali się, także normalnie można było pracować.
Podczas mojej służby miałem kontakt z żołnierzami armii wietnamskiej i my ich uczyliśmy tutaj na pracować na naszym sprzęcie, na którym my pracowaliśmy.
Czym dla was było to doświadczenie służby w wojsku? Jakie, jakie wtedy odbieraliście?
Odebrałem te dwa lata tylko wyrwane troszeczkę z, z zawodu, bo dwa lata szybko minęły, ale pozostał niesmak, że dwa lata mnie nie było w restauracji, w której pracowałem w hotelu.
Mhm.
No, dla mnie to było y, taką przygodą ze względu na to, że zaraz po unitarce załapałem się jako zawodnik. Często brałem udział w takich biegach narodowych, to, które były dla wojska, i później startowałem w trójboju wojskowym, to jest strzelanie z trzech pozycji z dwustu metrów, rzut granatem do celu i bieg na torze przeszkód, czyli tak zwanym Małpim Gaju. I byłem nawet na Mistrzostwach Wojska Polskiego i na Małpim Gaju miałem trzeci czas. Dwóch podporuczników mnie tylko wyprzedziło, bo przez bardzo długi okres czasu mój czas był najlepszy.
Dla mnie plusem tego wszystkiego to była przygoda, bo ja służyłem blisko Warszawy.
Czy, czy jakieś pozytywne praktyki z tamtych czasów, z wojska z tamtych czasów warto przenieść do dzisiejszej polskiej armii?
I ja bym przeniósł przede wszystkim powszechność tego wszystkiego, że bez względu na stanowisko, bez względu na status społeczny, a każdy musiał być przeszkolony w obronie Rzeczypospolitej, w obronie ojczyzny. O.
Poza tym dyscyplina. Jednak to uczyło wszystkich dyscypliny. Jak był rozkaz, trzeba było to zrobić, to trzeba było, czy ci się podobało, czy nie podobało, to trzeba było wykonać, a dzisiaj jest dużo większe rozprężenie. Może w samym narodzie, czy tak jak powszechne to było, więc nas wszystkich to uczyło.
No,
Dzisiaj no nie ma, nie ma tej młodzieży to nauczyć tej dyscypliny.
Bardzo Wam dziękuję za, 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 za tą rozmowę i za te wspomnienia.